Cześć, witajcie dzisiaj. Będzie pracowity dzień, bo mam zamiar posprzątać dzisiaj w pokoju to, co było na pierwszym vlogu wylosowane, że mam posprzątać pokój. Dzisiaj nastaje ten dzień, jest sobota i dzisiaj też będziemy piec ciasteczka z mamą, więc też Wam to wrzucę. Wytarłam lustro i te wytrzeź we wszystkich półkach, co oznacza też powyjmowanie moich książek. Wszystkich. Pozmywanie tam i we wszystkich szufladach takie świąteczne porządki, więc trochę nam to zajdzie. Teraz przechodzimy do sprzątania szuflad i biurka. Stay hydrated. Więc teraz sprzątamy. Znaczy sprzątamy, <laughs> że zatrzeć kurze na tych półkach i sobie poukładać książki, bo niektóre sobie tak leżą. Więc tak, robimy to.
Dobra, guys, skończyłam sprzątać. Jest czyściutko. Siedzę sobie przed biblioteczką. Witam Was w niedzielę i będziemy robić ciasteczka. Wczoraj się nie udało, bo do późna sprzątałyśmy z mamą. Guys, znalazłam ciasto na ciasteczka w lodówce i muszę sobie zrobić ciacho, pokroić na kawałki, rozwałkować i wykrajać piękne ciacho na ciasteczka. I właśnie nim się zaraz będziemy zajmować. Przepis, żeby wszystko dokładnie wiedzieć co i jak. I robimy. Nastawcie ze mną piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Dobra. I włączymy. Dobra, guys. Powiem Wam, ciężko było ukroić ten mały kawałek, ale mam mąkę i ją rozsypałam. But never mind. Weźmiemy sobie kawałek. Na razie na próbę. Mamy już taki... O, zaraz się nagrzeje. Muszę to rozwałkować.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Okej, ciasteczka w piekarniku. I czekamy tak około piętnastu minut.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dobra, guys, tutaj mi licznik podpowiada, że zostało pięć minut. Sprawdźmy, co u naszych ciasteczek. Powiem wam, że już trochę czuć i wiem, wyszły mi za grube, troszkę grubsze, ale kolejne będą cieńsze i są takie... Hmm. Dobrze im idzie, dobrze im idzie. Więc, więc myślę, że te piętnaście minut to będzie tak idealnie. Już mam tutaj niezłą grupę <laughs> kolejną do wsadzenia do piekarnika, ale na razie cóż, robimy dalej, dopóki tamtych nie wyjmę. I proszę bardzo, nie spaliły się. Je wyciągać do miseczki. A że są gorące, nie wiem, jak je złapać, słuchajcie. Są takie potężne. O. Mamy te wyłożone, a teraz na speedzie przekładamy te, bo musimy włożyć do piekarnika na nowo, więc robimy. Na kolejne, a tutaj już mamy całe wyłożone, więc wkładamy to do pieca. Update ciasteczkowy. No, tyle mam już upieczonych. To mega dużo, bo tam są różne rozmiary. Tu świeża porcja prosto z pieca. Jak wyjmowałam, to pękł mi ludzik. Niecelowo. Kolejne ciacha w piecu. Mm. Więc zróbmy testing. Mhm. Mega dobra. Mega. Tu kolejna porcja. Zostało bardzo mało ciasta.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay.
Dobra, kochani, ostatnie ciasteczka włożone do pieca i czekamy piętnaście minut i koniec! Widzowie, chciałam wam coś jeszcze pokazać. Mianowicie światełka na balkonie. Nie wiem, jak to zrobić, żebyście to widzieli, ale zaraz zobaczymy. Okej. Zobaczcie, jakie są piękne. Mega się ładnie świecą. Są mega ładne światełka. A z dołu to w ogóle wygląda super. I ktoś mnie tu odwiedził. Mianowicie przesłalili? No masz, masz. Kochani widzowie, stwierdziłam, że wykończyły mnie te ciasteczka i pora zrobić sobie herbatkę. Więc mam już herbatkę i posłodzę sobie ją miodem. Wiem, że jakby, ale kocham słodką. Troszkę miodu. Starczy. Tak, kochani, mam herbatkę i stwierdziłam, że do herbatki, co jest fajne, książka. A że zostało mi, że wam powiem, no sto stron, to ją razem dokończymy.
Dobra, moi kochani, update sytuacyjny jest taki, że nie skończyłam jeszcze czytać, jest dwudziesta pierwsza, ale rozproszyłam się po prostu i zostało mi sześćdziesiąt stron. <clears throat> Także albo to skończę teraz, albo po kolacji. But y, lecimy dalej. A i muszę jeszcze zrobić sobie listę prezentów na święta, w sensie listę książek. Zróbcie to ze mną w takim razie. Jestem sobie na stronie Empika i no. Dobra, ogarnęłam sobie listę książek. Miałam też je zapisane na telefonie. Lista książek porozdawana. Teraz idę się wykąpać i zrobić sobie takie małe spa. I usiądę przed komputerem, bo chciałam dokończyć pierwszy, chciałam napisać w sumie trochę pierwszego rozdziału do opowiadania i ogarnąć prolog. Więc będziecie mogli to zrobić ze mną, a potem jeszcze sobie poczytam. Chciałam skończyć dzisiaj, ale wszystko mnie wybijało i Albo skończę to wieczorem, albo jutro. Czytam, bo łazienka jest na razie zajęta. Ale może zdążę to <laughs> przeczytać wszystko. Ja się już umyłam. Teraz umyję twarz i nałożę tą maseczkę i będziemy działać dalej. Dobra. I mam ją zostawić na dwadzieścia minut albo pół godziny, więc zostawimy sobie na pół godziny. No to przechodzimy do Wattpada. Witam, ściągnęłam maseczkę i właśnie stwierdzam, że skończyłam pisać prolog i zabiorę się za pisanie pierwszego rozdziału, bo planowałam dwunastego wrzucić pierwszy i tak będzie. Więc trochę jeszcze napiszę i idę dokończyć czytać książkę i spać, bo jutro zajęcia. Dobrze, więc moi kochani, ja doczytuję książkę i lecę spać. Wam dziękuję za miłe spędzenie ze mną czasu. Życzę wam miłego dnia, wieczoru albo nocy, w zależności kiedy oglądacie ten film. I widzimy się niedługo. Do zobaczenia.